No witajcie, kochani. <laughs> No, środa. Głosiłem dzisiaj, tutaj byłem na Dame Street. Jechałem po prostu na rowerze, by głosić i wyświetliło się po prostu, w którym miejscu mam jechać. Mam kilka miejsc, czasem nowe się pojawiają, ale wierzę, że to Pan Bóg chciał, żebym dzisiaj przyszedł, nie? Tutaj. To jest tak tutaj dużej poczty tutaj, nie? Też pokażę wam dookoła. Tam z tyłu daleko też szedłem, tutaj trochę postałem. O Boże kochany. Tyle mam przemyśleń, tyle mam odczuć w sercu. Naprawdę kocham każdego brata i siostrę i dzisiaj też wierzę, że bracia i siostry podeszli naprzeciwko na przystanku, słuchali, kiwali głowami. Ktoś tam z taksówki powiedział, tak, Jezus Chrystus, ale z uśmiechem, nie wiem, jeden po prostu taksówka zatrzymała się, słuchajcie, koło mnie podczas głoszenia, bo się trafik zrobił, nie, bo światło było czerwone i po prostu jakiś kolega z tyłu z uśmiechem powiedział do mnie, kolega tego taksówkarza chyba, powiedział, on ma urodziny, złóż mu życzenia, nie? A ja w takim głoszeniu, kochani, bo czuję, że to są takie ludzkie, nie wiem nawet czy podśmiechujki, może chcieli dobrze, nie wiem, ja nie chcę w ogóle patrzeć, może bym też kiedyś tak zrobił, nie wiem, pod wpływem może jakiegoś alkoholu, czy byli. Ale wiecie co, ja powiedziałem, że słuchaj, przepraszam, ja nie obchodzę urodzin, ale wiesz co, jak masz urodziny, to wyślę tobie gospel w dzisiejszym dniu. I powiedziałem, to ta pokuta w imię Jezusa Chrystusa, którą głoszę, przejeżdżasz tutaj, ja cię w ogromnym szacunku i miłości do twojego serca, a teraz w tym momencie pokutuj w imię Jezusa Chrystusa na odpuszczenie grzechów, odwróć się od swoich grzesznych dróg i wierz Ewangelii. I on tak pokiwał głową, oczywiście pokazał taki znak, jak świat pokazuje. Dla mnie to jest jednoznaczne, wiecie, ale ludzie nie wiedzą, czasem pokazują takie właśnie takie znaki. Czasem po prostu w omamieniu są tego świata, nie? Ale muszę wam powiedzieć, że naprawdę w dzisiejszym dniu na tych przystankach, no tak jak się tylko tak jak tylko można było, nie? Na cały po prostu głos. Ten głos, ja nie wiem, jak on to wytrzymuje, <laughs> ale Pan Bóg właśnie wzmacnia, nie? Pan Bóg wzmacnia te struny głosowe.
No, nie wiem ile, tak naprawdę więcej niż godzinę non stop na cały głos, jeszcze przez ten mikrofon przechodziło słowo po prostu do głębi serc, nie? Ludzie, widziałem, ochroniarze wychodzili przed sklep oparci i słuchali po prostu, bo tak Pan Bóg, jak Pan Bóg daje autorytet do głoszenia słowa, to słowo będzie głoszone po prostu i będzie siane ziarno. My możemy tego nie widzieć. Ja już w ogóle się nauczyłem, Pan Bóg mnie dojrzewa, bo my nie powinniśmy skupiać się na tym momencie, jak my coś zrobimy, bo nic nie jest z nas. My mamy ufać i wierzyć, że Pan Bóg sieje ziarna przez swoje narzędzia. I tylko On daje wzrost, to zawsze będę powtarzał. Wychodzili ludzie, zatrzymywali się, niektórzy się uśmiechali, rodzic z synami zatrzymywał się, kiwał głową, nie wiem, czy miał wiarę, czy nie, później odchodził, śmiał się. Słuchajcie, policjanci szli znowu, policjanci, ludzie wtedy myślą może, że o, zaraz, zaraz oni zatrzymają. Ale mądrość, która jest w nas, bo duch mądrości w nas jest. Duch Boży, Bóg mądrości, Duch pocieszyciel. To jest ta cząstka, którą Jezus Chrystus nam zostawił. To jest to, co jest od Ojca po prostu, od tej chwały Ojca, ta cząstka po prostu, bo Bóg jest duchem, jest w nas. I Jezus Chrystus jakby ożywił nas po prostu tą cząstką Ducha Świętego w każdym z nas. Jesteśmy teraz jednym ciałem, kochani, a z osobna członkami. Słuchałem dzisiaj brata, takiego Filipa Blaira, on jest powołany też do głoszenia na ulicy. Ja w ogóle kiedyś się modliłem właśnie, jakie jest moje powołanie, że chciałbym, bo widziałem siostrę w Chrystusie, jak wam już mówiłem, taka Aldona głosi na ulicy, co nigdy bym nie podejrzewał nawet, że ja, taki tchórz. Ja do ludzi mówię ze szczerym sercem, kochani, i wiecie, ja naprawdę to mówię ze szczerym sercem całą prawdę. Ja mówię im, słuchajcie, czy myślicie, że ja bym głosił jeszcze 4 lata temu bym se wymyślił, to już chyba mówiłem wam, nie? Jeszcze raz powtarzam, o Jezusie Chrystusie na ulicy? Przecież ja byłem tchórzem, nie byłem w stanie po prostu przemówić do kogokolwiek o niczym. Uśmiechałem się po prostu, kiwałem głową i w tych nieprawościach po prostu pogrążałem się, nazywając się religijnym człowiekiem tak naprawdę. Bo taka jest prawda. Kochani, głosiłem dzisiaj o tych kościołach wszystkich, o Ewangelii sukcesu, o wszystkim, żeby ludziom otworzyć oczy, którzy stoją, bo gdzieś w tłumie są ludzie religijni, którzy nie znają w ogóle prawdy.
Którzy są tak naprawdę w świecie martwi, a są wyuczeni tylko od dziecka chodzenia do kościoła i to ich nie zbawi. I to nie jest poniżanie kogoś, wyzywanie, to jest w mocy Ducha Świętego przekazanie, bo Bóg, jeżeli daje autorytet swojemu narzędziu, to ty musisz głosić prawdę ze względu na wszystko, o wszystkim. O wszystkim, o wszystkich. Najgorszą prawdę, najgorszą nawet prawdę. Gdzie ludzie będą po prostu czasem nie będą rozumieli, co się dzieje. Ale właśnie ta prawda może uwolnić człowieka, ta prawda może być zasiana w sercu, ta prawda może skruszyć jak młot tą skałę na kawałki, tą skałę, która jest na sercu. Głosiłem dzisiaj, naprawdę Pan Bóg porusza w danym momencie, jak pojawiają się po prostu słowa, które wypływają z Ducha Świętego, że Pan Bóg, gdy zstąpi na fundamenty ziemi, to ziemia się zatrzęsie cała. Boże kochany, w tej mocy swojej chwały. Jak się pojawi, to po prostu to wszystko spłonie, kochani. I dlatego Pan Bóg zwleka i używa swoje narzędzia. Dlatego my mamy być tacy zgodni, spójni w Jego słowie. Boże Ojcze. Po prostu wiara uczy cierpliwości, kochani. Nie możemy coś przyspieszać, bo to będzie cielesne. Wiara uczy cierpliwości. Ja się uczę również cały czas. Upadam, czasem by chcę coś przyspieszyć i nie da się tego przyspieszyć. Pan Bóg działa w odpowiednim czasie. Jeżeli zaufasz Bogu i złożysz na Nim po prostu całe zaufanie i w modlitwie pomodlisz się z mocą Ducha Świętego przez Chrystusa, to Pan Bóg po prostu będzie odpowiadał na twoje modlitwy. Jest to pewne, jest to prawdziwe. Jest to zapisane na kartach Pisma Świętego i jest to wypełnieniem, bo ja teraz mówię, ja teraz przemawiam, ale nie ja, jak większość ludzi pojawia się, że ja tutaj kanał otworzyłem i ja... Pan Bóg pozwolił, bo Pan Bóg zbadał serce. Kimże ja jestem? Kimże ja jestem? Ja jestem tylko sługą, który ukorzył się, bo Pan Bóg go zawołał i się zlitował nad nim. I ja teraz bym miał wywyższać się i chodzić z uniesionym podbródkiem do góry i mówić ludziom, słuchaj, co... Boże kochany, Sąd będzie się odbywał na takich ludzi, kochani. Na takich ludziach będzie się odbywał sąd, na takich fałszywych prorokach, fałszywych wilkach w owczych skórach, którzy głoszą, żeby tak naprawdę karmić samych siebie, którzy otwierają swoje kościoły, swoje zgromadzenia po to, żeby czerpać biznes, żeby otworzyć kolejny biznes, żeby w tym życiu cielesnym tutaj na tym świecie, ponieważ ślepo i głucho nigdy nie poznali Boga żywego Jezusa Chrystusa i są to słowa prawdy. Ta Ewangelia sukcesu, to że możesz mieć wszystko, pieniądze, dżety jakieś. Jest to zwiedzeniem ducha Antychrysta, kochani. Jeżeli Chrystus przychodzi na ten świat, żeby zbawić swoje owce, to ten świat się kończy. To ten świat przemija. Ale Jego słowo będzie trwało na wieki. Kochani, ja mam ogromny szacunek do każdego człowieka. Badajmy swoje serca wszyscy. Ja też sobie będę badał swoje serce, żeby nie upaść, żeby Pan Bóg prowadził swoim Duchem Świętym, żeby Pan Bóg w imieniu Jezusa przełamywał każdy rodzaj cielesności, który przychodzi z duchem Antychrysta, bo ten duch cały czas jest, ta cielesność, numer człowieka, liczba człowieka 666 jest walka cielesności z duchem Chrystusa. Jeżeli nie będziesz karmił się, jeżeli nie będziesz konsumował Pisma Świętego, to ten świat cię pochłonie. To jest miłość braterska. To jest miłość, żeby oddawać życie za braci, ze względu na wszystko. Ze względu na wszystko, kochani. A Pan Bóg bada serca. Pan Bóg wie, dlaczego człowiek tutaj siedzi. Dlaczego człowiek po pracy, gdy nie ma siły, kręci mu się w głowie, ponieważ jest też zmęczony, nie może spać, a nagle po prostu przychodzi to odczucie, ponieważ żona rozmawia z siostrą i badają Pismo Święte i przekazuje Pan Bóg w Duchu Świętym gdzieś w momencie wejścia do mieszkania Słowo Boże, które dotyka głębi duchowych, pobudza i podnosi wiarę na najwyższy poziom duchowy, na najwyższą głębokość, gdzie słyszysz Ducha Bożego, gdzie czujesz tętno po prostu, gdzie czujesz tętno i że to serce tętni po to, żeby Ewangelia była głoszona na cztery strony świata. I czujesz to tętno, które powoduje, Że ta martwa natura przestała tętnić. Jest to tętno Ducha Świętego. Jest to tętno Ewangelii. Tętno, które penetruje głębokości i szerokości ducha, który w tobie jest. I pokazuje i odsłania najskrytsze tajemnice objawione na kartach Pisma Świętego. I objawia tobie najskrytsze tajemnice objawione na kartach Pisma Świętego, gdzie tylko jak ukorzysz się przed potężną ręką sprawiedliwości, bez swej godności zanurzysz się w jachuszy krwi miłości, wtedy będziesz kroczył w prawości, w prawości Ducha Świętego. Tą szatą prawości będziesz ubrany w szatę prawości, oblany krwią Chrystusa, obmyty, zapieczętowany i wysłany, żeby siać ziarno. Nic się nie będzie liczyło już wtedy dla ciebie. Będziesz miał miłość do tych, którzy cię nienawidzą. Jeżeli przyjdzie gdzieś jakiś korzeń goryczy, to stłamsisz go w imieniu Jezusa Chrystusa. W imieniu Jezusa Chrystusa precz, szatanie, powiesz. Precz. Jezus Chrystus jest większy niż ty. Jezus Chrystus wygrał z tobą. Ja mam życie wieczne. Ja jestem w Tobie na łonie Ojca. Ja kroczę wąską drogą do bramy, której jest zbawienie dusz. W imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, w imieniu Jezusa Chrystusa modlę się o każdego brata i siostrę, każdego z was, kochani, żeby Pan Bóg dał wam siłę, moc zwalczenia wszelkich uzależnień, żeby otworzył wasze serca na prawdę Słowa Bożego, żeby objawił wam tajemnice skryte na kartach Pisma Świętego, żebyś otworzył serce na Jego głos i poszedł za Nim na krzyż. Bo tylko tam odnajdziesz życie wieczne. Tylko tam będziesz w Nim. Gdy umrzesz dla tego świata i zmartwychwstaniesz w Nim. Trzymajcie się, kochani. Boże kochany, dziękuję Ci za tą drogę i kocham Was, bracia i siostry. I biegnijmy do mety. Naprawdę, ten czas jest bliski. Czasem będą myśli przychodziły zwodnicze. Nie traćcie czasu po prostu na kopania w tych, jak to się nazywa, rabbit hole, w tych dziurach, kurde, zajęczych, czy jak to się nazywa. Przepraszam, że nie potrafię tego powiedzieć. Nie traćcie na to czasu, nie zajmujcie się po prostu tym demonicznymi jakimiś Atakami tego świata. Może Pan Bóg powołuje gdzieś swoje narzędzia, które mają odsłaniać od tej strony. Pamiętajcie, że Jezus Chrystus przyjdzie w nocy, a my mamy być czujni, mamy badać Pisma Święte, mamy kroczyć w duchu Chrystusa, mamy konsumować Pismo Święte, mamy podążać tą wąską drogą, mamy otwierać nasze serce na prawdę Słowa Bożego i w ukorzeniu przed Bogiem Ojcem kroczyć tą drogą, która została każdemu z nas wyznaczona, tą drogą, która doprowadzi nas do tego pogubionego świata, do drogą, która doprowadzi nas do tego pogubionego świata ludzi, którzy potrzebują krwi Chrystusa, Mesjasza, którzy potrzebują łaski Bożej, która została prorokowana, objawiona 2000 lat temu na krzyżu i jest głoszona na cztery strony świata każdemu stworzeniu, gdzie wypełniają się słowa Jezusa Chrystusa: idźcie na świat i głoście każdemu stworzeniu, kto uwierzy, będzie zbawiony, a kto odrzuci, będzie potępiony. Amen. Kocham was, kochani. Niech Pan Bóg was błogosławi. Tak Duch Święty prowadzi, tak Duch Święty powoduje, że nie da się przestać, że człowiek po prostu żyje Ewangelią, tętni ją i wylewa się z niego z łaski Bożej, bo nic z nas, wszystko przez łaskę naszego Króla Królów i Pana Panów Jezusa Chrystusa. Amen. Trzymajcie się, kochani, z Bogiem. Kochani, jeszcze na sekundę. Proś Boga, proś Boga, proszę Cię. Zawołaj do Boga, jeżeli nazywasz się uczniem Chrystusa, jeżeli kochasz Chrystusa i oddałeś życie Jemu, to bądź oddzielony od tego grzesznego świata. Jeżeli będziesz szedł do pracy, to nie uczestnicz w nieprawościach. Jesteś oddzielony, jak Lot. On cierpiał też w tym, żył między tymi wszystkimi ludźmi grzesznymi i musiał znosić w cierpieniach ten grzech oddzielony, bo nie chciał słyszeć nawet tych tekstów. My mamy żyć w oddzieleniu od grzesznego świata, ale nie w oddzieleniu od człowieka. My jesteśmy posłani do ludzi jako ratunek, bo tak Pan Bóg właśnie umiłował świat, że swojego Syna jednorodzonego posłał na krzyż, na śmierć za nas grzeszników wszystkich. I my, jako Jego uczniowie, mamy Jego naśladować, kroczyć Jego śladami, po Jego śladach, w cierpieniach, w odrzuceniu, ale cały czas miłować człowieka. Nie odrzucaj w sercu, nie odrzucaj w sercu tej prawdy. Nie tworz jakiś enklaw zgromadzeń, które oddziela ciebie od człowieka i jesteś tak naprawdę religią.
Jeżeli nie idziesz do świata i nie świadczysz w świecie, nie żyjesz w tym świecie, to jesteś martwy. My mamy żyć, ma światło po prostu wyjść na cały świat i ma być słowo głoszone. Ma słowo być głoszone na cztery strony świata. Mamy świadczyć swoim postępowaniem wśród bliskich, wśród kolegów, wśród znajomych i nie odrzucać nikogo. My jesteśmy w oddzieleniu. Jeżeli ktoś w sercu ciebie odrzuci, bo może uśmiechać się do ciebie, bo my mamy być mili, mamy szanować człowieka i mamy żyć w tym świecie, bo jeżeli byśmy mieli być oddzieleni od tego świata całkowicie, to byśmy musieli umrzeć, odejść z tego świata. I mamy tak naprawdę miłować, jak się tylko da każdego człowieka. To mówi Pismo Święte, kochani. Badajmy swoje serce, czy jest w nas ta głębia miłości Chrystusowej, czy nasze serce jest nowe, czy potrafimy miłować tych, którzy nas nienawidzą. Ja mówię, czasem przyjdzie ukucie, ten korzenik goryczy, ale jeżeli ty stłamsisz tą cielesność, to co już mówiłem w imieniu Jezusa Chrystusa, to zaraz będziesz miał pokój i będziesz pokutował za to odczucie. Jeżeli gdzieś coś nie wiesz, czy dobrze robisz, to módl się do Boga, żeby ci pokazał, czy jesteś nieprawy. Ja to cały czas robię. Jeżeli nie ma we mnie prawości, Ojcze, pokaż mi w jakiś sposób. Ja pragnę tylko i wyłącznie pełnić Twoją wolę, to co powiedziałem. To, co Tobie, siostro, napisałem w którymś nagraniu, gdzie napisałaś, że jest moc w duchu. Ja wiem, że nie chciałaś napisać o mnie, tylko wychwalić Chrystusa, Boga żywego. Ja tylko odpisałem to, co mi w Duchu Świętym wypłynęło od razu, bo aż się boję nawet pomyśleć, że ktoś może siebie stawiać wyżej od Boga żywego Jezusa Chrystusa. Boże kochany, to już sąd jest w tym momencie. Ale gdy Pan Bóg skarci taką osobę, bo Pan Bóg karci, bo nas miłuje. I On karci jak dobry ojciec. Bo dobry ojciec będzie karcił swoje dziecko, bo on wie lepiej, on chce dobrze dla nas. I to chciałem dodać właśnie, bo nie mogłem odjechać. Zobaczcie, założyłem kask już, siedzonko muszę wyciągać, bo tu w Dublinie kradną, no niestety. Już mi ukradli chyba 2 razy siedzenie, śrubki jakieś, światła, nawet ośkę z tylnego koła.
Ale cieszyłem się, bo w tym dniu po prostu moja kochana żona mnie odebrała samochodem wtedy. Boże, kochany, Pan Bóg po prostu prowadzi. Gdzie dwóch albo trzech spotyka się w moim imieniu, ja jestem. I On będzie działał w twojej rodzinie. Po prostu głoś swoją osobą, gdy już nie może ktoś słuchać słowa, odrzuca, módl się od niego cały czas mocno, nieustannie, a Pan Bóg będzie otwierał serca i przyśle nawet kogoś innego, jak ta osoba już nie będzie miała siły ciebie słuchać, bo najgorzej jest słuchać kogoś z rodziny i przez tą inną osobę Pan Bóg będzie podlewał to ziarno, które zostało zasiane. A ty się módl, żeby padło na dobrą glebę serca. I miej wiarę.
No me mientan,
I miej wiarę.
no te miento, pedazo.
Bo bez wiary nic się nie wydarzy. Bez wiary jesteśmy tutaj tylko prochem na tym ziemi. Chwała Jezusowi Chrystusowi, Bogu żywemu, kochani. Zostańcie z Bogiem, trzymajcie się, jadę do domu. Hej. Słowo Jahwe, czyli prawość, miłość Ojca, Tora strzeże nas, strzeże nas. Pragnę, Ojcze, oddać wszystko, bo cielesność nie pomaga. Ego, ach, to ego, ach. Kocham Ciebie całym sercem, wielbię za Twe miłosierdzie, Jahwe, święty Jahwe. Toczę bój, duchowa zbroja, hełm zbawienia, tarczą Twoja łaska, Twoja łaska. A teraz tak, Ty koisz nas, dopuszczasz, ile mogę znieść, podnosisz kolejny raz, doświadczaj nas. Jahusza, Tobie wieczna chwała, ostrzejszy niż obosieczny miecz. I spadł deszcz, i powódź też. Wicher uderzył w dom, on przetrwa, skałą Twe słowo w naszych sercach. Posłuszeństwo, miłość, wierność, chwała, prawość Jahusza, Król Jahusza. Sprawiedliwość, Tora żywa skała, moc, duchowy pokarm, duchowy pokarm. Twoja krew z grzechów nas obmyła, szatą prawości Tyś Tora żywa, wielbię Cię. Ojciec i Syn jedno są, chwała, Twoja krew grzechów nas obmyła, szatą prawości Tyś Tora żywa, wielbię Cię. Ojciec i Syn jedno są, chwała.
Zanim Abraham był, ja jestem. Jeżeli nie uwierzycie, że ja jestem, pomrzecie w swoich grzechach. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. To było na początku. Ja jestem Alfa i Omega, początek i koniec, i żyjący, a byłem umarły. Ja jestem drogą, prawdą i życiem. Nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przeze mnie. Chwała Bogu żywemu, jednorodzonemu Synowi Bożemu. Bo my w Nim na łonie Ojca. Amen. Chwała.